Za spokojnie tu dzisiaj. Środek tygodnia i tylko trzysta osób było od rana przy moich drzwiczkach? Od minuty nikogo nie było. Dobrze, że inteligentny nigdy się nie nudzi. Cóż to będzie za dzień? Ale będzie zabawa! <laughs> Co tu się wyprawia?
Bro, imo drugi sezon Euforii nie ma podjazdu do pierwszego.
Co tu się się?
Co ty dajesz w ogóle? Nie ma opcji. Drugi zdecydowanie lepszy, a Zendaya? Sztos.
Hej, co tu się wyczynia?
Zendaya. On ma śmieszne to imię.
Serio? Fabian.
Serio, Dorian?
Serio?
Serio?
No halo, czołem kumple.
Elo!
Elo! Mówię ci, ten prezent dla Nelki to srogi temat.
Jarasz się tym od dwóch dni. Dobrze, że przesyłki są tak szybko do odbioru, bym chyba jeszcze musiał z tydzień czekać, żeby się dowiedzieć. W ogóle, dlaczego nie wiem, na co się zrzuciłem?
Proszę. No cześć chłopaki, no, siemanko.
Ty do nas mówisz?
Ty do nas mówisz?
A do kogo? Chciałem przygadać jak ziomek do ziomeczków. Wiecie, o co chodzi?
Nie za bardzo.
Um, jak tam w gimnazjum? Fajne macie maniurki i ziomeczków?
Po pierwsze, nie ma już gimnazjum, a po drugie, maniurki, ok boomer.
Ale to co to się stanęło się? Jest jakiś remont? Czy galerię budują w jego miejsce?
Remont. Reforma. Systemu oświaty. I to już kilka lat temu.
No bardzo przepraszam, ale skończyłem gimbazę dość dawno. Zdążyło mi z głowy wylecieć. I, i studiowałem potem paczkoznawstwo.
Okej, boomer.
O, boomer.
Okej, boomer. Trzeci raz to od was słyszę. Dość tego. Nie bądźcie tacy mądrzy, bo was Freeze do ekipy weźmie. Mam pomysł! Pobieram oprogramowanie Małolat jeden zero. Pi, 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 du, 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 du. Shit! Elegancka czapka.
A, dzięki.
Czapka bez daszka, czyli kapelusik.
Kiedyś zwykły sandał, dzisiaj sandał Gucci. Nice, nie było tematu.
Nice w opór.
W końcu wy to, wy to. Paczko inteligencja!
Paczko inteligencja! Paczko inteligencja!
Czajcie, że połowa tych fighterów z Fame M M A to u mnie paczki odbiera?
Serio?
Esa, fajna robota, przyjemna, a i ludzi ciekawych poznaję. Raz był nawet taki koleś, youtuber, taki co w piwnicy mieszka.
Ale ty masz jetlaga. Przecież tego już nikt nie ogląda.
Wywalone, nieistotne. Moim zadaniem jest stać tutaj i podawać paczki w tłum, tłum.
W dół, w dół! <laughs> Halo?
Co się wyprawia?
No, aha. No, no, no. Dobra, na razie. Stary, Adi się wysypał.
Jak to się wysypał?
No powiedział, że coś mu wypadło i nie może przyjść na domówkę do Nelly.
Przyps.
Przypał to będzie, jak nie znajdziemy nikogo na jego miejsce do zrzutki. Wyłożyłem na to całe pieniądze, za wszystkich zastawiłem.
Beka z typa. Zawsze mówi, że nie może, bo coś tam, nie? Zawsze nas wystawia.
Weź, jaka kwasuwa.
Hakuna Matata mi to lata, tylko wiesz. Słabo trochę, nie?
No, może kogoś się znajdzie.
<laughs> Chyba twoja stara.
Mama!
Chyba twoja.
Ale my jesteśmy braćmi. E, sorry.
Otworzysz jeszcze raz?
Otworzę, ale musicie zgadnąć, w którym skrytku. Który skrytek? No nieważne, musicie zgadnąć, który skrytek kryje waszą paczkę.
Ready?
Dawaj.
Ale najpierw wymieszam wszystkie skrytki.
Ten!
<laughs> I dobrze, niech się bawią.
Remis?
Niech będzie remis.
Nie remis, tylko obaj przegraliście. jeden zero dla mnie.
Szacun. Miło było.
Naura.
Jak to mówisz po swojemu? <laughs> Eluwina?
Oui albo Le Eluvignon.
Dzięki, bro, spoko było przygadać.
Opowiecie mi chociaż, co zamówiliście?
No właśnie.
Przepraszam, a nawiniecie mi, co zamówiliście?
To jest najnowszy, mini, przenośny projektor cztery K i to w kształcie Baby Yody.
Serio?
Nie zaczynaj znowu.
Najnowszy to on był z godzinę temu. Nowy model ma wyjść jutro. Wielkości zegarka w jakości osiem K. A cztery K? Kiedy to było? W zeszłym roku? Beka.
Wkręcasz mnie.
Pi, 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 du, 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 du. Sprawdzam to. Młody ma rację. Kurczę, muszę coraz częściej aktualizacje robić. Ale świat zasuwa. Coraz szybciej.
Akurat co do twojej nowoczesności nie mam zastrzeżeń.
Dziękuwa.
Nara.
Hejka, dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Dajcie nam suba i... Ja chyba już coś takiego mówiłem kiedyś. Coś mi się tak kojarzy. Dajcie nam suba, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, cześć!